Witam was w czwartym odcinku serii Zagrajmy w Elsword! Ja jestem freedamian, a wraz ze mną jest Max.
Witamy! Hello Kitty!
Dobra, to o, tak, ulepszyłem sobie tutaj ten miecz. Mm, efekt slotu, tam te wieszcie, kryształy co tam były. Co w poprzednim odcinku pokazywałem, takie kryształki trzy były. Eee, tak, te, te właśnie. Sobie włożyłem do, do, do tego przedmiotu i mamy efekt slotu trafienia plus czterdzieści, tam mod dopalacza i trafienia plus dziesięć, czterdzieści tam. E, jeszcze tutaj mam, e, ulepszyłem sobie, wiecie, e, na, na elitarny wszystko mam. Także jest spoko. Dobra, możemy zaczynać, nie?
F osiem.
Księżycowy las, minimum trudna.
Nowe lasy mokną. Wiatr wieje w okno.
Harlekin tobie zmoknął. Hm, to się na co to w ogóle miało znaczyć?
Małpka chce banana, małpka chce banana. <laughs> Ludwiczek wspomniał. Jedziemy po zioło, emikartem mobil.
O, to jest ten Harlekin.
O, już jest frajer, pa, patrzę na siebie i...
Idę go zniszczyć.
I see you, widzę cię. <laughs> On tak pokazał, ty, bez kitu, ty.
Bum.
I see you, widzę cię. I tak palcami wskazał. O, za...
Jedziemy.
Otrułem go, dziada. Jedziemy go. Jaki frajer, ty, przeskoczył mnie. A masz z mojego tytanowego działa.
Śmiercionośne, tytanowe działo.
O, patrz, jeszcze te kumkosy.
<laughs> Wow, nieźle.
Teraz to ciśniemy ładnie. A dalej jak będzie profesja, to jeszcze lepiej będą damage.
No, dalej to będzie mogli sobie wybrać profesję i...
Trzy misje zaliczone mam.
O, ja też. Super. Będzie exp.
Anger. <laughs> Chcę cię przelecieć.
Kumka, nie!
Bogdan, będziemy mieli dziecko. A, moje super ciało.
Użyj sobie tego.
A, tysz, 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 tysz. Wow, pro skill. A, jeszcze muszę furię włączyć.
Jeszcze płomienny gejzer mój, twój jeszcze super zarąbisty atak.
Ej, no chciałem furię włączyć, to akurat nie zdążyłem. Bo już po nim było.
Dun, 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 dun.
<laughs>
Furia!
Furia Infernalis.
<laughs> U ciebie słychać fajne ptaszki, wiesz? <laughs>
<laughs> Wiem, wiem, to moje ptaszki. <laughs> Mój ptaszek śpiewa.
O lol.
Chcą być na... Moje ptaszki chcą być na wizji.
Na wierzchu myślałem, że powiesz.
<laughs>
<laughs> Dobra.
O, ty zboczeńcu.
Odbieramy nagrodę.
Niekulturalne myśli ma. Ekspercik las i wierny przyjaciel jeszcze.
O.
O, wierny mój przyjacielu.
O, jest już wierny przyjaciel już. Robimy, robimy misję na wiernego przyjaciela.
Ale, ale poziom dziesiąty musisz mieć teraz na...
No, następny. Także gdzie, jaką teraz masz, mamy misję?
E, ekspert teraz. No F osiem. Jedziemy. Przy bossie się spotkamy.
No, dokładnie. Bye! Jedziemy na bossa! W...
Jedziemy po zioło.
Wbiliśmy dziesiąty level akurat przed chwilą, wiesz? Wiecie? Kur! Zabrałem to. Mogłem oszczędzić to sobie. Dawaj, jedziemy tego bossa.
Błantyczny. I o, mnie przewrócił frajer.
O, zaliczyło nam dwie misje. Zaliczyło nam misję za naszego peta i, i za ten. A nawet nie włączyłem tego. Mówiłem, zapom-, zapominamy o tym w ogóle.
No, rzadko kto tego używa.
<laughs> Nie no, używałem tego, ale zapominają.
No używają, ale rzadko. Bo wiesz, idziesz od razu, widzisz bossa, od razu chcesz mu ryj sklepać. I od razu...
No, później, później to się już będzie nie zapominało, bo później są cięższe misje i od razu się napieprza.
E, czy ja wiem dalej. Ja na do trzydziestego levela spokojnie dawałem radę wszystkie samemu.
No, fajnie.
No prawie wszystkie. <laughs>
O, P V P.
No.
Fajnie. Umiejętności.
Umiejętności.
Sobie tutaj wezmę. O. Obronę. A, o, tu będę mógł później zrobić sobie atak. Później sobie będę mógł wziąć. A teraz tutaj są Elsword jakieś ataki. Widzicie, fajne to jest, fajne. Aha, misję trzeba ukończyć tam te, te, te dwie, co tam jest jedna. I, i wierny przyjaciel jeszcze.
Och, mój wierny przyjacielu.
No.
Zdradziłeś mnie.
O ty kur... O i teraz jak duży buras jaskinia Bandersa zrobimy, to dostaniemy kryształ życia i małego burasa oraz nasiona drzewa. Fajne. Znaczy...
Z jedenastego poziomu.
No beka. Okej. Mam misję jedną jeszcze tutaj. Eee, firma Kobo dwa dwa, support dla podróżników, pogadać z Aranką.
Witamy w firmie Kobo.
Okej.
Gwarantujemy usługi najwyższej jakości.
I dostaliśmy miecz jakiś. Zobaczmy jaki, jaki, jaki to jest miecz. Mm, to jest miecz na dwunasty poziom. Uuu, dobry. Dobry miecz. Dobry. Sobie później go sobie założę chyba nawet, wiesz.
O.
Tak.
Dłonica możemy i buty założyć nowe, ale na razie nie zakładam.
Dobra. Nie, nie, bo to, to dopiero jak się cały komplet zbierze, to sobie założymy, nie?
Aha.
Dobra. Jaką teraz musimy zrobić misję? Eee, jaskina obu, jaskinia Bandersa normalna. I dostaniemy spod...
No to zaraz yy, chodź do jeszcze do tablicy ogłoszeń.
A co, jakąś nową misję dostaniemy może?
Nie, może będą jakieś właśnie, o to chodzi.
Zobaczymy.
Misja eventowa, dzienna.
Uuu.
O, jest, jakiś załatw króla wampirów.
Ślady demonów, no to sobie bierzemy wszystko.
Lalu, Lelia i Rebusie, <laughs> la, lalki. Na pochybel krwiopijcom. O, nawet z Gothica dwójeczki są krwiopijce, jedyneczki. Jaskinia banderca.
Spoko.
Reszty nie bierzemy. Tego codziennego treningu i tego eventowego nie bierzemy.
No ja też to nie, tego nie wziąłem.
I wracamy na ma mapkę, gdzie się wchodzi na planszę.
Tak, jedziemy tam. Jedziemy! A ja sobie chyba ulepszę bronię, poczekaj.
No właśnie o to chodzi, bo specjalnie powiedziałem, że tam się spotkamy.
Czekaj, tu mam... Sobie wezmę normal, normalną broń moją, ulepszę sobie. Nakarm broń. Y, ulepsz. Broń. Zwyczajny upgrade. Yeah, plus jeden. Plus dwa. Plus trzy. Plus cztery. I lipa. Nie mam już więcej na rzemiosło. Tylko ulepszyłem sobie na plus trzy mój mieczyk. Świeci się on przynajmniej trochę. Spójrzmy. Nie, nie świeci się. A jak zdejmę awatara? Też się chyba nie świeci. Nie, coś cienko. Dobra. Gdzie teraz idziemy? W kierunku plansz.
Ach, jak przyjemnie poruchać plecami tu.
No bierz! Bierz gotowość.
No już biorę. Pyk, pyk.
Jedziemy!
Z łodzi Eldrytu.
No.
Mmm, pyszna zupa.
Co?
E, nic, nic. <laughs> Herbatka odchudzająca, ale co to jest?
<sighs> Coś się wolno wczytuje. O, jest. Dun, dun. Zaczynamy! Go, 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 go. Bom, bom. O. No niezłe hity. Boom. Złoto! Warto zbierać złoto. Hm. Chociaż czasami z nudów to pomijam, naprawdę.
Właśnie na początku fajnie jest, bo te misje szybko lecą, nie? I te levele.
No.
A później już troszeczkę wolniej i troszeczkę szybciej wola się zużywa.
No i ten.
Takie wrażenie, wrażenie takie jest.
Już chciałem mojego. <laughs>
W jeden dzień to spokojnie możesz wbić z dwudziestej, może więcej, albo mniej, nie wiem.
Jak ci się chce, no na pewno.
Jak dawno, dawno nie grałem. Całą wolę zużyjesz, to ładnie wbijesz.
Yeah!
Jak ktoś ma czas, to proszę bardzo.
No. Ale ten... Te, te mapy są takie, wiecie, krótkie, nie? Znaczy takie w miarę krótkie. W późniejszych levelach one są też strasznie długie, nie?
Są ogromne, ogromne.
No.
A jak z twoim limitem, kiedy ci zdejmą?
Oj, nie wiem, tak coś myślę, że w kwietniu, kurde. Bo czytałem tak o tym troszeczkę i jeżeli nie, nie będę tam, jeżeli ten, nie podpadnę im, typu wiecie, to nie, nie, nie wrzucę jakiejś muzyczki takiej znanej albo coś tego, nie, no to, to może w kwietniu.
Uuu.
Będę grzeczny to w kwietniu. Jak nie będę grzeczny, to nie wiem. Nie chcę, nie chcę tworzyć nowego konta.
Hej, ja mam nowe konto. Na razie dobrze.
Ale ja już wolę mieć.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt widzów na razie, jeden filmik. Aha.
<laughs>
Jestem zadowolony na razie.
Administrator tutaj przypomina, po lewej tak jak ktoś w NosTale tak samo. Nie podawać pasów w ogóle nigdy. O, normalka.
No jest takie ostrzeżenie na, na czacie, ponieważ trzeba uważać, nie podawać nikomu.
Bu, bu, bu. Proszę bardzo, skrzyneczka. O! Power!
Jaki, jaka, jaki, jaka,
Boom! Yeah! O, już zrobiliśmy jedną misję. O, te są najgorsze, takie spadające. Okej, jedziemy. Sobie będę musiał kupić chyba, wiesz, ten
co będziesz musiał kupić?
mana eliksirów, bo nie mam. Już, już?
A, ja tam nawet, ja tych mikstur nawet nie używam. Bez sensu skorzystać z tego.
No.
Na początkowych mapkach to bez sensu, nie korzystaj z tego. Tylko po prostu wali, mana ci się re-, regeneruje, no.
Jedziesz go. Z dwóch stron, na dwa fronty. Nie no, wygramy na dwa fronty, nic to Hitler, nie?
Patrz, i widzisz, jak te mapy szybko lecą, pyk, pyk i po nim.
Juhu.
Yippee motherfucker!
Paka. Bum. Hm. No i znowu nie włączyliśmy.
No i dwie misje zaliczone.
Dopalaczu, no.
No i to się tak jakoś e, robi. Um, I jak widzicie, zaliczyliśmy dwie misje.
Yeah!
Yeah, motherfucker, yeah!
O, okej. Ukończona misja, misja. Proszę bardzo, zakończona.
E, a wierny przyjaciel? Jeszcze nie. Albo od jedenastego levela dopiero. Um, firma Kobo nie. Łabendersa to też nie, to też nie. O, tutaj jeszcze jest jedna. Do zakończenia. O, eliksir many, eliksir many, eliksir many. I życia nawet tutaj są jakieś.
Weź, te, teraz robimy trudną. Dawaj, pyk.
Tak? Pakumaha, no dobra. No to teraz trudno.
Trudna i jedziemy szybciorem. Pyk, pyk.
I już. Jedziemy. O, tu jest ten, ten, ten król wampirów chyba. No to jest ten król wampirów. Który potrzebny nam do misji. Trzeba go rozwalić. Nie. O, jest. Yeah. Giwera sieczna. Hm. Okej. Jedziemy go, jedziemy go. Mana! No już wyczerpana mana. Za bardzo, za często używam tej many. Ja się cofnę po tego gościa, co tutaj był. Znaczy ten, wampira tego małego, dobra. Teraz tak jedziemy. <sighs> Dobra, teraz będzie, teraz będzie boss, nie?
Mhm. I akurat trzy misje będą zakończone, tak?
O, teraz. No chyba tak.
Mhm.
No. Ja. Jedziemy go. Żółtodzioby. Yeah. Genitaliusz. Ten musi poczuć. <laughs>
A nowy tytuł się odblokował jakiś.
No, musimy zobaczyć sobie go. Trochę coś tam z Bandersem, czy tam. Jakoś tak, nie wiem. To...
Łowca wampirów chyba.
Może. Kto nie chce słuchać, ten musi poczuć. Umiejętności sobie tutaj te pokupujemy, bo <coughs> też, też są ważne. Też są ważne. Cześć się właśnie.
Tajny list Lorda Robo, jaskinia Bandersa, minimum trudna.
Czekaj. Misję. Postrach. Okej.
O, misja Wierny Przyjaciel możemy, duży buras, jaskinia Bandersa.
A, to musimy się znowu to, to zrobić, tak?
O, misje standardowe nam się dwie zaliczyły.
O, fajnie.
Weź kliknij opuść planszę i pójdziemy, um, pójdziemy do tablicy ogłoszeń po misję.
Dobra. Okej, to wszystko w tym odcinku. Zapraszamy do następnego odcinka.
Do zobaczenia! Subskrybujcie, oceniajcie, łaptowajcie łapki w górę. Suby. <laughs> Bye.